Idziemy?
No już.
Nie gniewaj się na mnie, Polsko, nie gniewaj się. Ja naprawdę bardzo kocham cię, naprawdę kocham cię. Już dobrze zgaszę światło i będę szukał w ciemnościach ciebie. Ja będę szukał w ciemnościach ciebie. Będę szukał twoich ust, chociaż dzisiaj jest Wigilia ślub. Chociaż gitara mi dalej nie stoi, choć jest. Chociaż mam założone dwie dwójki, ale dla niej gram. Dla ciebie, dla niej gram. Bo chcę, żebyś wiedziała, jak kocham cię. Po prostu bardzo kocham cię, moja Polsko, kocham cię. I nie gaś swojego światła, ty dalej trzymaj. Ty dalej trzymaj mnie w objęciach siebie, właśnie trzymaj mnie. Nie gniewaj się na mnie, Polsko. Nie gniewaj się. Ja naprawdę bardzo kocham cię, naprawdę kocham cię.
Wybacz mi, że na spotkanie.
Ja właśnie chciałbym dla ciebie zapalić światło, które kocham wciąż. Ja chciałbym właśnie zapalić światło, które kocham wciąż. Ty zrozum właśnie mnie, że ja bardzo tak kocham cię. Zrozum właśnie, właśnie mnie, że tak bardzo kocham cię.